Rakieta o masie startowej M zero leci w kosmosie i wyrzuca w czasie delta T ilość spalin delta M. Delta M równa się mi razy delta T, gdzie mi jest to ilość spalin wyrzucanych w ciągu jednej sekundy. Spaliny są wyrzucane z prędkością dwa tysiące metrów względem rakiety. Przyspieszenie grawitacyjne, przyspieszenie ziemskie znamy. Mamy obliczyć ilość, masę spalin wyrzucanych w ciągu jednej sekundy i siłę ciągu silnika. Opieramy, oprzemy nasze rozważania na zasadzie zachowania pędu. Leci rakieta o masie w danym momencie, w danej chwili M z prędkością V, to jest pęd rakiety i wyrzuca ona delta M spalin. Masa rakiety po wyrzuceniu spalin jest M minus delta M, a prędkość rakiety wzrosła. Prędkość jest teraz V plus delta V. To jest pęd rakiety po wyrzuceniu spalin. No i jeszcze mamy pęd spalin. Delta M masa spalin, a V prędkość rakiety i U prędkość spalin względem rakiety. Korzystając z tego obliczyć mamy siłę ciągu. Otóż zwróć uwagę na to, że w równaniu tym pozbyłem się nawiasów i mam ciekawe spostrzeżenie. Tutaj występuje delta M razy delta V. Autor mówi, zaniedbujemy wyrazy zawierające iloczyny wielkości małych, na przykład delta M, delta V. Otóż fizycy tak postępują. W rozważaniach dotyczących wielkości o dużych wartościach, jeśli pojawiają się yy, wielkości o małych wartościach albo jeszcze ich iloczyny, to zaniedbujemy je, dlatego że one nie mają większego wpływu na to, co się dzieje. I poza tym przekreśliłem iloczyny, które się ze sobą upraszczają. Co nam zostaje? A zostaje nam z jednej strony M delta V, a z drugiej strony U delta M. Za delta M od razu wstawiam mi razy delta T. I to równanie dzielę, dzielę obustronnie przez delta T. Co otrzymuję? Tu otrzymuję delta V przez delta T, a ten ułamek jest niczym innym, tylko przyspieszeniem M razy A. I to jest w danym momencie siła ciągu, którą wyraża ten iloczyn. U prędkość spalin razy mi ilość spalin, masa spalin wyrzuconych w ciągu jednej sekundy.
No to w chwili początkowej siła ciągu jest równa ciężarowi tej masy M razy G. Przyglądamy się tu. Postawiamy dane, wyznaczamy F C. A następnie przyglądamy się tu. Wyznaczamy mi. pięćdziesiąt kilogramów w ciągu sekundy jest wyrzucanych. Otóż, ponieważ wszystkie wielkości, które wypisałem jako dane, są podane w układzie S I, więc tutaj nie postawiałem jednostek z tego powodu, że yy, siła nie może wyjść w innych jednostkach niż newtony, skoro wszystkie jednostki tutaj są z układu S I. No może ktoś oczekiwać, że w drugim e, wzorze ostatecznym należałoby sprawdzić wymiar, czy on się zgadza. Jeśli komuś to jest do czegoś potrzebne, to proszę bardzo.